Polsce i nie tylko w Polsce, w Europie. Oczywiście cieszę się, że jestem w Inowrocławiu, więc do inowrocławianek kieruję to przesłanie szczególnie. Praca, zdrowie, edukacja to jest troska kobiet i to jest tak naprawdę największe dobro naturalne, jakie nam przysługuje jako obywatelkom Europy. Bardzo mocno podkreślam zawsze, że równości kobiet, równouprawnienia praw kobiet nie byłoby bez mężczyzn, ale mężczyźni z tego naprawdę korzystają. To jest dobre dla wszystkich. Nie może być tak, żeby potencjał połowy ludzkości marnował się. Dla kobiet najważniejsze, jak powiadam, jest zdrowie, edukacja i opieka. Opieka nad osobami zależnymi, nad dziećmi, starymi rodzicami. Tym się zajmują kobiety, czyli muszą nie tylko godzić obowiązki zarobkowania i prowadzenia domu z opieką nad dziećmi, ale również to one na ogół zajmują się osobami zależnymi, innymi. Gdybyśmy się tymi obowiązkami podzielili, to jest po prostu bardzo, bardzo korzystne dla wszystkich.